Katarzyna Skrzynecka właśnie podzieliła się z fanami wspaniałymi zdjęciami z wakacji spędzonych w malowniczej Grecji. Aktorka uwieczniła na fotografiach niezwykłe krajobrazy, ale to, co szczególnie przyciąga uwagę, to jej córka, Alikia Ilia. Dziewczynka w listopadzie skończy czternaście lat i już obecnie przewyższa swoją mamę wzrostem. Katarzyna Skrzynecka z radością pokazuje na swoich profilach społecznościowych twarz swojej córki. Alikia, która wyrasta na piękną młodą damę, z pewnością wzbudza zachwyt nie tylko u rodziny, ale i wśród internautów. Jej niezwykła uroda i szybkość, z jaką dorasta, nie pozostają bez komentarza. Jak one rosną, te córeczki? Zauważa z pełnym wzruszeniem mama. Przerosła mnie o pół głowy. W kolejnym poście Katarzyna Skrzynecka podzieliła się rodzinnymi zdjęciami z Grecji, gdzie pozowała razem z mężem Marcinem Łopuckim oraz córką Aliką. To właśnie nastoletnia Alikia była główną bohaterką tych fotografii, a jej blask jeszcze bardziej przyciągnął uwagę fanów, którzy zauważyli, jak szybko staje się bardziej dorosła. Idealnie uchwycone momenty emanują ciepłem i rodzinną atmosferą, co tylko podkreśla radość spędzania czasu razem. Katarzyna niejednokrotnie podkreślała, jak ważna jest dla niej rodzina. W każdej wolnej chwili stara się być z najbliższymi, a wspólne wakacje są dla nich wyjątkową okazją do zacieśniania więzi. Zdjęcia z Grecji zyskały licznych sympatyków, a w komentarzach pojawiły się gratulacje i słowa uznania dla aktorki. Internauci zauważyli również uderzające podobieństwo córki do matki. Swoją szczęśliwą rodziną Katarzyna Skrzynecka chętnie dzieli się z fanami. Uwielbia pokazywać, jak spędzają czas razem i jak silną więź tworzą. Dodatkowo opowiada o swojej miłości do męża, Marcina, który jest nie tylko sportowcem, ale i trenerem personalnym. Para wzięła ślub w roku dwa tysiące dziewiątym i od tego czasu budują swoją wymarzoną rodzinę. Katarzyna i Marcin są rodzicami Aliki, która przyszła na świat w roku dwa tysiące jedenastym. Imię Alikia Ilia pochodzi z greckiego Aliteia, co oznacza prawdę, co pięknie odzwierciedla miłość rodziców do Grecji. Ich córka jest opisywana jako dziewczynka o kryształowej, szczerej i szlachetnej duszy, co sprawia, że oboje rodzice są z niej niezwykle dumni. Marcin Łopucki z poprzedniego związku ma dwoje dzieci, Paulę i Dawida. Katarzyna Skrzynecka z łatwością nawiązała bliską relację z Paulą, którą traktuje jak własną córkę. Rodzina chętnie dzieli się wspólnymi chwilami w mediach społecznościowych, co spotyka się z dużą sympatią fanów, którzy z zaciekawieniem obserwują ich codzienność. Ciekawe, jak na przestrzeni lat zmieniają się relacje w rodzinach, ale jedna rzecz pozostaje niezmienna – miłość i wsparcie dla najbliższych. Katarzyna Skrzynecka doskonale o tym wie, dlatego zawsze zachowuje równowagę między pracą a życiem rodzinnym, co sprawia, że jej życie jest pełne pięknych chwil.